Cześć, dziś polecimy na wakacje do Hiszpanii.
Nie chce mi się.
Masz się słuchać taty.
Właśnie, bo jak nie, to zabiorę ci twój nowy Samsung Galaxy S dwadzieścia dwa i dam ci twój stary Samsung Galaxy S.
Dobra, przepraszam.
Jej.
W lotnisku.
Dobrze dzieci, teraz przejedźmy jak ludzie.
Kurwa, zapomniałem swojego zestawu do makijażu w domu.
Nie przeklinania, Małgorzato.
Sorry.
Cześć Igo.
Cześć misiaczku.
Cyprian, zostaw Igę w spokoju.
Nie, to moja dziewczyna.
Aha.
Uwaga, ten samolot leci do piekła, nie do Barcelony.
Kurwa.
W piekle.
Wiboję się.
Debil i strachaiło.
Przestań.
Nie.
Część druga nastąpi.
Teraz koniecznie weź ze sobą złotówkę, bo wszystkie telefony Nokia w Play i Play dla firm kosztują złotówkę w taryfach już od pięćdziesięciu dziewięciu złotych. Nokia Play Days tylko do dwudziestego trzeciego kwietnia.
Te wakacje będą jeszcze ciekawsze. Swobodnie surfuj po internecie, ściągaj muzykę, jaką lubisz i sprawdzaj, gdzie bawią się twoi znajomi. Nokia pięćset z wymiennymi obudowami już za złotówkę. Teraz w Play wakacyjny zjazd cenowy.
Play.
Wstawaj, trutniu.
Bierz siatkę i idź po bułki.
Dzieciom śniadanie trzeba zrobić.
Co podać?
O, świeże bułki i masło. A bułki?
O, nie podam. To by było niehigienicznie.
Każdy kuma.
O, kum, kum.
Że teraz w Żabce kupisz świeże pieczywo nie tylko o poranku.
Zdążyłem po świeże bułeczki.
Na kolację?
Strasznie, pani miła, ale na śniadanie.
Teraz piwo Tyskie Gronie za jedyne złoty dziewięćdziesiąt dziewięć. Żabka. Bliżej ciebie.
Pokazuję i objaśniam. Żeby wygrać, musisz wziąć cztery piwa z tych tu. Warka, Żywiec, Heineken albo Desperados i idziesz tym do kasy. A pani daje ci zdrapkę, co zawsze wygrywa. No i bierzesz, drapiesz i wygrywasz. Tysiąc złotych na zakupy.
A super, przyda się.
A nie, ja, ja ci tylko pokazywałem.
Aha.
Kup cztery piwa i wygraj tysiąc złotych na zakupy w Żabce lub inne nagrody. Teraz piwo Warka Strong po dwa dziewięćdziesiąt dziewięć przy zakupie czterech i piwo Żywiec po dwa dwadzieścia przy zakupie dwóch. Żabka. Mały, wielki sklep.
Tradycyjnie wyśmienita, polskim smakiem serce chwyta to Zupa Romana. Na letnisku, w blokowisku czy w schronisku, więc poproszę dziś Zupę Romana. My kochamy te kluseczki, pomidorki, gulasz, barszczyk, tradycyjnie palce lizać pyszne polskie.
Amino. Tradycyjnie polskie smaki. Z wami od czterdziestu lat.
Zupa Romana.
Dobra, to ile te rachunki?
Cztery razy drożej niż poprzednio.
Co oni tak ciągle zwiększają te stawki?
Jak pan nie chce tyle płacić i mieć tylko kartę w jednej sieci, żeby bez limitu za darmo dzwonić do każdej sieci, to znam dobrą ofertę.
Jaką?
Ofertę phone dla firm.
Znowu hit. Jak oni to robią?
Może mają wenę?
To nie jest takie proste.
A u nas jest. W ofercie Play można teraz wybrać dowolny smartfon pięć G, a płacić dopiero za sześć miesięcy.
Czyli sześć miesięcy nie płacę.
Mhm.
I to jest hit.
Przejdź do Play i wybierz super ofertę ze smartfonem Realme dziewięć pięć G i zapłać za niego dopiero za sześć miesięcy, bo w Play płacisz mniej.
Play.
Znowu hit. Jak oni to robią?
Może mają wenę?
To nie jest takie proste.
A u nas jest. W ofercie Play można teraz wybrać dowolny smartfon pięć G, a płacić dopiero za sześć miesięcy.
Czyli sześć miesięcy nie płacę.
Mhm.
I to jest hit.
Przejdź do Play i wybierz super ofertę ze smartfonem Realme dziewięć pięć G i zapłać za niego dopiero za sześć miesięcy, bo w Play płacisz mniej.
Play.
Cześć, jestem Jupiter.
A ja FanFanHD.
A ja Jakub K.
A ja Piotrek X pięć.
A ja Iwona Lipska.
A ja Dawid Lipski.
A ja A ja Miłosz T V.
A ja Isek T V.
A ja K A N G U S dwa. A ja Mati M K M T F R U.
A ja Kacper z Mojcin. A ja Kamila.
A ja B.
A ja Bing.
A ja Banek.
A ja Bo.
A ja Karl.
A ja Rosa.
Przygody Jupitera i FanFanHD. Więc tak, FanFanHD, chciałbym, abyśmy razem zrobili film na YouTube.
Dobry pomysł, ale na czyim kanale się znajdzie?
Może na twoim, bo ma więcej subskrybentów.
Dobrze.
Po zrobieniu filmu.
Kocham ten film, dam łapkę w górę i subskrypcję. Odejdę od kompa, bo